There'll be girls across the nation that'll keep us up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's not.
Reports of Maxium base operating on the southeast of Tobruk.
Siemano widzowie, z tej strony Maxium. W dzisiejszym odcinku polatałem sobie kultowym samolotem drugiej wojny światowej Spitfire w misji Pokonaj Szpiegów.
It would seem that their Atabani supply difficulties. It could certainly explain the recent Luftwaffe.
Okej, w ogóle Spitfire jest fajnym samolotem, jest myśliwcem i widzę, że bardzo ładnie się prezentuje i super lata.
Precisely. Direct assault can get bloody. But if you can find their hideout, you can take it out quickly.
Nie jest podobny do wcześniejszych naszych gratów z pierwszej wojny, tylko że to jest taki, no, typowo aliancki samolot.
Months ago, I flew over a small oasis in that area. Might be worth checking out.
I tak, znajdź ukryte oazy. Hmm, chyba aż tak bardzo ukryte one nie są. A najpierw sobie tych... Hmm. To budownie ekran. To co, zestrzelimy tam tych typów. Bo im się coś za bardzo nie podobają. Rozpocząłem już ostrzał. Może nas zauważą. Kurde, ten nas chyba nie chce zauważyć nawet. Okej. Okay. Może jednak się z tego weźmy. O. Bach, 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 bach. Obrywa podobnie nieźle. Oberwał lekko. Nawrót i cel. Pal! Okej, lekko oberwał. Tym razem jest słabiej. Okej, bach, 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 bach. Leży, będzie leżał, będzie leżał, będzie, będzie leżał, będzie leżał. A, jeszcze. Okej, muszę sobie tempo myszki zmienić. A! Do góry, do góry. Jest, rozbił się, świetnie. Jeden się rozbił, super. A, jak to jest, Spitfire ma świetną sterowność. Epicki samolot. Bach, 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 bach. A, to już chyba też, to chyba też jest Spitfire. O, już obrywa po dupie. I jest, leży kolejny. Świetnie. Spuścimy sobie bombkę zwycięską. O. Huh. Trudno jest powiedzieć, tutaj cokolwiek będzie. Ukry... Coś ukrytego. Hmm. Czy w teorii muszę polatać po mapce i coś znaleźć? Okej, wow. Ojej, obrywam. Za nisko widocznie leciałem. Ej, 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 ej.
Hmm. To są już pogranicze mapy. Mm, że to jest... Fajnie, że jest wyznaczona granica. Hmm. Hmm. Ogólnie misja na razie toczy w Tobruku i... Yy, Libii w Tobruku. To w Tobruku w Libii w czterdziestym pierwszym roku, czy to jest na ten sam okres czasowy.
I see something.
O.
Yes, this is it. You were right, Father.
Już widzę, to jest... To jest oaza, miałeś rację.
If anyone tries to escape, stop them, de Beck. We can't afford to lose them now.
Okej, widzimy oazę. I... Spuszczamy! Aj, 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 to jakaś duża maszynka musi być. To raczej... Szybko, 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 szykujemy bombę. Coś tam obrywa już ode mnie. Chyba jakiś samochód próbuje wyjechać z miasteczka. No, nazwijmy to miasteczkiem. What the fuck? Ja. No to nowo.
Grim news, Mister Beck. Reports of Nazi spies operating on the southeast of Tobruk. It would seem that they're part of our resupply difficulties.
Ja, no rozbiłem się. Dobra.
It would certainly explain the recent Luftwaffe presence.
Precisely. A direct assault could get bloody. But if you can find their hideout, you can take them out cleanly.
Ja odkryłem, że ten gość nie jest Niemcem.
Months ago, I flew over a small oasis in that area.
Ten, co był wcześniej. Ale tak wygląda typowo niemiecko.
Might worth checking it.
Je, no SpeedFire się świetnie steruje. Szybkość ma nawet, nawet taką normalną. Okej. A teraz mamy to ułatwienie, że wiem, gdzie jest ta oaza. Sto? To, na, to nagrywam, tata, Jany. Mój tak jak zwykle musiał się wpieprzyć w środku nagrania. Denerwuje mnie to, że ta zawsze musi wbić bez pukania. Ej, leży, jest, jeden leży, świetnie. Gdzie jest ten drugi? Zaraz go dorwiemy. Ostrzał, jest, dostał już parę razy. Tylko przeładuj, przeładuj, przeładuj. I leży kolejny, świetnie. Ta oaza była gdzieś o tam, tak plus minus.
Spodlećmy się do góry. Okej, ale świetnie się lata tymi samolotami. Bo i grafika jest świetna. Jeszcze screenshota zrobię. Okej, fajnie. O, już tam widzę chyba tą oazę. No. Czemu jest... Tak, to jest oaza.
I see something. Yes, this is it. You were right.
Ale ja znalazłem inną oazę.
If anyone tries to escape, stop them, de Beck. We can't afford to lose them now.
O, tu jest. Te bombki mu chyba to za dużo nie robią. Aj, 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 aj. Okej, jeden tak, za dużo to mi ten trick nie dał. Dobra. Zrzucam pocisk na oko. Nie widzę w ogóle tego gościa, gdzie on jest. O, widzę go? Jaka akcja. O. Klawisz zero sobie wcisnę, czyli ten tryb adrenaliny. Jest, leży, świetnie.
Got one, and there's another.
Don't let those spies escape.
Okej, coś tam jakieś jeszcze gorszego. O jany. Tak, transportowiec, widzę go. Okej. Czyli to już misję skończyliśmy?
That's the second. But, damn it, I see planes.
O jany, Luftwaffe.
The others must have been distractions.
Bring them down, de Beck.
A to jest jakaś gra, to jest Luftwaffe prawdziwe.
Kurde, dostajemy nieźle po dupie. Więc najpierw zlikwidujemy to, co nas strzela z oazy. Albo i nie. Kurde, jest.
That's one.
Got to down them all.
Jeszcze jeden.
Keep at it.
Pięknie. Kurde, tych nie zauważyłem. Okej. Świetnie. Super. Okej, back, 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 back. Już dostanie źle po dupie. Moment. I no jest, jest, leży. Super. I no ale jeszcze on leży, jeszcze nie leży, kurde. Już byłem pewien, że go zastrzelę. I no stary, trzymaj się. Trzyma się nieźle, powiem wam. I leży, co się zniżyło uciekając od...
Job done, Dee Dee. That saved our bacon for the time being. Indeed. Bacon saved, Mister Beck. We get our supplies, and the Rommel will be forced to reevaluate.
No. Misja wykonana, czyli to już zrobiłem misję. Mhm, ale gwiazdek ogólnie dostałem? sto siedemnaście gwiazdek, ja dostałem dziesięć. Jak się zaraz zrobię jeszcze, yy, odpalę jeszcze inną misję i zaraz się usłyszymy.
Dee Dee.
Siema widzowie, teraz będziemy przynacać whisky.
The booze is a bonus, Tommy. Ahmed will owe us big if we pull this off.
Stay clear of the Luftwaffe until you have You may have to fight your way back.
Okej. Okay. Zaznaczone miejsce jest tam. No tak dobrze, że ten samolot za mały to nie jest. Przyznam szczerze, mogliby tak, mogliby tak coś mniejszego wziąć. A jednak SpeedFire jest najlepszym samolotem, jaki jest dostępny w tej grze. Okej. Dobra, na razie mnie chyba nie widzi. Okej. Ma przyjść whisky, ale co, czy to jest naprawdę whisky, to ja nie wiem. Okej, bach, piękny samolot. Mhm. Już powinniśmy się zbliżać do punktu. O, jest punkt. Co, i nas załadują whisky? Chyba tak. I nas chyba whisky obładują. Tak pierniczyjemy się coś na dobre. Okej, szykujemy się do lądowania, ale pewnie zaraz się nas zaatakuje. Ja finalny oaza.
Dee Dee! Dee Dee! Quickly! Quickly! I will
Find me for sure.
Okej, lądujemy. Okej.
You've got trouble, Dee Dee. A Nazi ground patrol is homing in on your signal.
I'm completely in your hands.
You'd better deal with those Nazis, Dee Dee.
Okej, co mamy? Chroni Ahmeda, gdzie jest Ahmed? Tam jest Ahmed? Ojany, Ahmed są blisko, blisko ciebie. Gdzie te typy? Mamy zero? No i gdzie są te typusy? Co, teraz muszę... Okej. Tak, i bach! Didi, dasz radę. Jestem tak się nie bałem, że tak ich bombuję. To jak bomba z trzy się z nim bawię. No, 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 jany. I co, muszę tak lekko odlecieć. O, i dopiero teraz nawrócę. I chronię Ahmeda.
That's one.
Heh. Ja! Do góry, do góry, podnoś się, podnoś się! No z punktu kontrolnego dajemy, Jany, szkoda.
You've got trouble, Dee Dee. A Nazi ground patrol is homing in on your signal.
No, no, muszę chronić Ahmeda.
I'm completely in your hands.
Ahmeda musimy chronić.
You'd better deal with those Nazis, Dee Dee.
Okej. I... Bomba! Oddalimy się jak wcześniej, tylko że teraz to szybciej zrobimy. I...
That's one.
Nie no, wstawaj, człowieku! Jakie świetnie. Z punktu kontrolnego dajemy, Jany.
You've got trouble, Dee Dee.
Trudna misja.
A Nazi ground patrol is homing in on your signal.
Nie jest trudna w tym, że rozwalić ich, tylko że do piachu się nie dostać, jak jedno z aut.
I'm completely in your hands.
Dajcie wasze ręce. Okej.
You'd better deal with those Nazis, Dee Dee.
Tak, muszę się chronić przed nazistami, wiem.
That's one.
O, fajnie, że tak szybko jednego rozwaliliśmy. To zresztą już nie będzie problemu. Jak tak rozwaliliśmy tego jednego, jeśli już nas nie boją, to tak, takie słabe w tej grze. O no, przecież bomba spadła centralnie prawie że na niego. No teraz spada centralnie na niego. Więc to może jakieś ciężarówki antysamolotowe. Okej, dobra, teraz ich rozwalę. Ach. Aha, to jest jeszcze czas, dobra, spoko, czasu nie zauważyłem. No przecież bomba spadła na nich! Okej. No, niestety to na oko mi nic za bardzo nie daje. Ten to jeszcze ładunek zmarnuje. Okej. No ile ich tam? Ja no przecież ja jednego cały czas męczę i on się nie chce dać. Okej. Zła strona, zła strona, zła strona. No, jeszcze jeden, świetnie. Okej. I leży jest. Chroni Ahmeda, zniszcz naziemne pot...
My gratitude, D D. If you need anything, you need only ask.
No.
Glad to help, Ahmed. And the boys back in Tobruk will thank you too.
Misja wykonana jest. To świetnie, dostaliśmy... O, to pięknie. O, no coś rozciągnąć po tej misji. Okej, widzowie, ja wam dziękuję za ten odcinek, gdzie wykonaliśmy dwie misje, pokonaliśmy szpiegów i ochroniliśmy Ahmeda i dostarczyliśmy whisky. Ja wam dziękuję. Do następnego odcinka. No to cześć.